Plan rozwiązania jest wyjątkowo przejrzysty. Najpierw rozwiążemy takie oto równanie, które wynika wprost z własności ciągu geometrycznego. Mianowicie, jeśli trzy wyrazy tworzą ciąg geometryczny, to wówczas kwadrat środkowego wyrazu jest równy iloczynowi wyrazów sąsiednich. Jak już rozwiążemy to równanie, to wówczas zweryfikujemy rozwiązania pod kątem dodatniej delty. Pamiętajmy o kontekście, x jeden i x dwa to są przecież różne miejsca zerowe trójmianu kwadratowego, także delta musi być ostro większa od zera. Zauważmy, że iloczyn miejsc zerowych ze wzoru Viete'a to będzie samo c, bo a jest równe jeden, czyli to będzie cztery. Jeszcze może odnotujmy, co oznacza ten warunek z deltą i rozwiążmy takie oto równanie. Nie warto podnosić lewej strony do kwadratu, przecież to oznacza, że m plus pięć jest równe minus dwa lub jest równe dwa. Od razu dostaniemy takie dwa rozwiązania. Teraz zweryfikujemy te dwie liczby za pomocą warunku z deltą. I tutaj taka uwaga drobna, moglibyśmy rozwiązać widoczną nierówność, nawet niekoniecznie musimy tutaj podnosić m plus dwa do kwadratu, bo możemy skorzystać wprost ze wzoru skróconego mnożenia. To by dawało taką nierówność. Teraz wystarczy naszkicować parabolę i odczytać zbiór rozwiązań. Pytanie tylko po co? Czy nie lepiej będzie tak po prostu zweryfikować te dwa rozwiązania, minus siedem i minus trzy, podstawiając w miejsce m do delty? To będzie kosztować na pewno mniej pracy. Także podstawiamy minus siódemkę i od razu widać, że to będzie liczba większa od zera. Również od razu widać, że po podstawieniu minus trójki dostaniemy deltę ujemną. Także przez weryfikację przeszła tylko minus siódemka. Sprawdźmy jeszcze, że wszystko gra. Po podstawieniu minus siódemki dostaniemy taki trójmian kwadratowy. Obliczamy deltę, to będzie dziewięć i x jeden to będzie jedynka, a x dwa to będzie czwórka. W takiej sytuacji dostaniemy następujący ciąg, który jest oczywiście geometryczny. Ilorazem tego ciągu jest minus dwójka.